Witam serdecznie, moi drodzy. Robię dzisiaj szybciutki rozkład tak lub nie, czyli tradycyjnie, tak jak zawsze, swoje dowolnie wybrane pytanie tutaj dajecie kartą i wtedy już z tym pytaniem w myślach wybieracie jedną z opcji. Oczywiście, tak jak zawsze, są to dwie opcje, więc macie już przed sobą kartę wyboru. Ja tutaj troszkę, że tak powiem, zoomuję, żeby było łatwiej na potrzeby tylko i wyłącznie decyzji, a później już wrócimy do normalnego formatu, no bo jest jednak lepsza jakość, tak? Tutaj przy tym zoomie ta jakość jest troszkę gorsza, więc w takim razie powiedzcie sobie proszę w myślach wasze pytanie i wybierzcie kartę, która Was przyciąga bardziej. Dobrze, moi drodzy, w takim razie y, przechodzimy do Kubusia Puchatka, to jest nasza pierwsza y, opcja, więc zobaczymy tutaj, y, co karty chcą nam przekazać. Dobrze, już wracam do zooma normalnego. W takim razie zobaczymy dla grupy numer jeden dwie karty, tak jak zawsze, jedna główna i druga, która może ewentualnie uzupełnić nam dane. Dobrze, grupa numer jeden ma pazia ognia i kartę odnowy. Moi drodzy, te karty są jednoznaczne. Jeżeli pytaliście o tak lub nie, no bo to jest taki rozkład, to przy paziu ognia macie odpowiedź tak, jak najbardziej twierdząca odpowiedź, szczególnie przy sprawach interakcji z innym człowiekiem o podłożu romantycznym, dlatego że od razu tutaj w karcie odnowym, ojej, odnowy, w karcie uzupełniającej macie kartę odnowy, czyli powiedziałabym, że tutaj dla niektórych z Was, nie dla wszystkich, bo wiadomo, że te pytania są różnorakie, które zadajecie kartą, natomiast dla niektórych z Was będzie szansa na to, żeby odnowić relację z osobą z przeszłości, bądź ta osoba wróci do Was, pokaże się albo zakomunikuje ze swojej strony chęć spotkania, dlatego że karta odnowy jest jednoznaczna i nie trzeba znać interpretacji kart, żeby spojrzeć na słowo odnowa i zrozumieć go w odpowiedni sposób, tym bardziej, że tutaj na tej karcie widnieje para zakochanych osób, tak? Więc moi drodzy, generalnie na wszystkie Wasze odpowiedzi w dniu dzisiejszym macie odpowiedź tak, w szczególności, tak jak powiedziałam, interakcję z drugim człowiekiem, a w szczególności jeszcze bardziej o podłożu romantycznym. Więc jeżeli pytacie o jakąkolwiek konkretną osobę, to duże szanse, że dla Ciebie jest to tak. Dlaczego mówię duże szanse? Dlatego, że Pamiętajcie, że jest to czytanie kolektywne, rozkład kolektywny, bo to nie jest nawet czytanie, bo to jest za krótka forma. Natomiast jest to kolektywne, jest to dla ogółu, więc może z Tobą rezonować, ale nie musi. Więc tutaj wiecie, no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jednak zawsze najlepsze czytania są te z Waszych dat urodzenia i te, które są tylko i wyłącznie dla Was bardzo indywidualnie postawione karty. A tutaj no jest jak jest, prawda? Z jednym się tutaj kimś to będzie rezonowało, a z innym nie. Więc moi drodzy, macie dzisiaj odpowiedź tak od kart. Mało tego, dla niektórych z Was może dojść do odnowy jakiejś relacji, czyli za sprawą Waszej osoby bądź tej drugiej, tak? Bo to Wy możecie się skomunikować, ale też może się skomunikować z Wami ta druga osoba. Natomiast może też dojść do odnowy pomysłów, do odnowy ideałów, do odnowy po prostu rzeczy, które już kiedyś były yy, jak gdyby realizowane przez Was w życiu. No a teraz doszło do tego, że po prostu yy, zaprzestaliście tego, tak? I może dojść do odnowy pewnych Waszych umiejętności, czynności, działań i yy, pasji chociażby. Więc tutaj bardzo ładnie akurat w dniu dzisiejszym macie bardzo pozytywne karty. Odpowiedź tak dla grupy numer jeden. Dobrze, to teraz powolutku przechodzimy sobie do dwójki, do naszego tygryska. Moi drodzy, Wy macie tutaj już dwie karty, widać, widać, jeszcze przybliżę na chwilę. Król powietrza i dziewiątka powietrza. Przede wszystkim odpowiedź dla Was jest niekoniecznie pozytywna, dlatego że król powietrza y, mówi y, nie, dla Ciebie lepiej, żeby to było nie. Wiadomo, że jest to y, odpowiedź nie, y, możesz z nią rezonować bądź nie. Natomiast karty są tu tylko wskazówką. To, że usłyszysz tu nie, to nie znaczy, że Ty musisz tak robić, bo akurat karty Ci to powiedziały. Przede wszystkim czytanie kolektywne, więc też jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że z Tobą rezonuje. A po drugie, karty zawsze Ci dają wskazówkę, a nie konkretną informację, co masz robić. Więc moi drodzy, na dzień dzisiejszy do wszelkich Waszych sformułowanych pytań macie odpowiedź nie. Mało tego, Król Powietrza mówi o tym, że tutaj warto by było jeszcze jak gdyby coś yy, przedyskutować na pewno, no bo Król Powietrza, że tak powiem, nie boi się dyskusji wprost i on po prostu komunikuje to, co uważa, że powinno być powiedziane, czyli tutaj pewne rzeczy za sprawą waszej czakry gardła być może powinny wyjść na, na światło dzienne i powinniście po prostu przemówić, tak, jeżeli jest to akurat związane z waszym pytaniem. Natomiast przy dziewiątce powietrza jest powiedziane, że dla, dlaczego nie na ten moment? Dlatego, że na ten moment ty byś tego nie udźwignął. Dlatego karty ci mówią nie, negują ci twoje pytanie, odpowiedź na twoje pytanie, mianowicie, dlatego, że nie udźwigniesz tego na ten moment. Dziewiątka powietrza. Albo jesteś jeszcze Nieodpowiednio wyposażony w narzędzia, które są Ci potrzebne ku realizacji tej rzeczy, sprawy, rzeczy, czy jakiejkolwiek tutaj sytuacji, którą podałeś kartą. Natomiast dziewiątka powietrza mówi o tym, że być może nie czujesz się na siłach, albo gdybyś stanął do tego, jakby to powiedzieć, do tego na ry. Widzicie, wypadło, wypadło mi słowo, już jest tak późno. Do wyzwania. Dlaczego ja mówię na ry? Do wyzwania. Jeżeli podszedłbyś do tego wyzwania, to mogłoby się o, na ten moment, oczywiście na ten moment, mogłoby się dla Ciebie to okazać za, za silne, za mocne, za trudne na ten moment, moi drodzy. Więc karty mówią dla Twojego dobra nie, dlatego że na ten moment nie udźwigniesz tego. Nie udźwigniesz tego, nie poradzisz sobie z tym, nie jesteś odpowiednio przygotowany w tym momencie. Moi drodzy, to nie znaczy, że nigdy nie będziesz przygotowany. Po prostu na ten moment mówimy. W dniu dzisiejszym jest to odpowiedź dla Ciebie. Energia zmienia się każdego dnia, więc na przykład jeżeli coś spektakularnie zrobisz za dwa dni, to wpływa to automatycznie na ten rozkład tutaj nasz. Więc też jak gdyby elastycznie podchodźcie do tego, co tutaj zostanie Wam powiedziane. Moi drodzy, jak jest umiejętnie, że tak powiem, odczytywać karty? Jak, jak umiejętnie się odczytuje karty? Znaczy odczytuje. No jeżeli jesteście po drugiej stronie, czyli chodzi mi o to, że czytacie, nie czytacie, tylko słuchacie na przykład takich ezoteryków i jak w odpowiedni sposób jak gdyby poczuć, że to jest dla Ciebie. Przede wszystkim Twoja intuicja Ci da znać. To jest, wiecie, to jest coś takiego, czego nie widzimy, ale w momencie, kiedy coś słyszycie, to co dany ezoteryk mówi i totalnie jak gdyby z Tobą to rezonuje, znasz swoją historię, więc wiesz, czy to jest Twoja historia, czy nie. Ty to czujesz wewnętrznie. Twoja intuicja daje Ci sygnał, czy to jest informacja dla Ciebie, czy nie. Nawet nieświadomie. Też może być tak, że na przykład za parę dni od takiego czytania uzmysłowisz sobie, że to było dla Ciebie, dlatego że dana sytuacja się wydarzy w Twoim życiu i nagle jak gdyby Ty w głowie odtworzysz sobie takie czytanie, tak? I nagle tutaj fakty zaczną się zazębiać, fakty zaczną się łączyć. Więc moi drodzy, każdy z Was w odpowiednim momencie może dostać taki bodziec, który wynika z czytań, które ktoś dla Was robi. Czy ja, czy kto inny, tak? Bo tutaj mechanizm jest ten sam. Nie zawsze akurat teraz, jak siedzisz nad rozkładem, to zapali Ci się y, lampka, tak? Nieraz zrobi się to za trzy dni, albo ta lampka pojawi się za tydzień. Natomiast zdecydowanie, jeżeli jest to dla Ciebie, to Ty to poczujesz. Czy dzisiaj to poczujesz, czy poczujesz to właśnie za ten tydzień. Więc dla Was informacja grupo numer dwa nie, dlatego że to nie jest dla Twojego dobra, dlatego że Ty tego nie udźwigniesz. Nie jest to odpowiedni czas, być może po prostu nie podołasz temu na ten moment. To jest za ciężkie, za trudne, za, bar- za bardzo wycieńczające, za bardzo problematyczne. Więc tak to się prezentuje.
Jeżeli chodzi właśnie o grupę numer dwa. Akurat nam się dzisiaj tak złożyło, powiedziałabym pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo grupa numer jeden miała tak, a grupa numer dwa ma nie. Nieraz tak jest, że obie grupy są na nie albo obie grupy są na tak, więc tutaj jak gdyby wszystko jest odgórnie nam podawane, ale dzisiaj akurat się złożyło pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i odpowiedź tak i odpowiedź nie. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytanie. Następne czytanie tego typu oczywiście w kolejnym tygodniu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.